Promienie słońca gubią się w labiryncie kilkunastu ażurowych sfer, wyrzeźbionych misternie w jednym kawałku kości słoniowej. Dlaczego artysta poświęcił kilkanaście lat swojego życia na tworzenie tego przedmiotu? Jakie jest przeznaczenie niezwykłej kuli?
Jedną z centralnych postaci w dziejach Wilanowa, właściwie tak centralnych jak Jan III Sobieski, jest Stanisław Kostka Potocki. Stanisław Kostka Potocki był przede wszystkim politykiem. Tyle mówią o nim podręczniki, ale to był nie tylko polityk. To był człowiek, taki rodzaj człowieka renesansu w XIX wieku, który zajmował się wieloma również innymi dziedzinami życia. I to, co chyba najważniejsze w owych innych dziedzinach życia, to jest kolekcjonerstwo. Gusta artystyczne Stanisława Kostki Potockiego kształtowały się od młodości. Tak jak to było powszechnie przyjęte w epoce nowożytnej, poczynając właściwie od późnego XVI wieku, ukoronowaniem edukacji była podróż zagraniczna.
Najważniejsze podróże odbywano do Włoch. Podążali tam arystokraci z całej Europy. Nie były to podróże rekreacyjne, ale edukacyjne. Wiązały się ze zdobywaniem doświadczenia i towarzyskiego obycia, a dla niektórych stały się inspiracją do tworzenia kolekcji dzieł sztuki. Stanisław Kostka Potocki pisał: Od najmłodszego wieku mego, mówię to w wieku lat 40, pociągała mnie jakaś przyrodzona skłonność ku nauce sztuk pięknych. W XVIII wieku sztuka staje się przedmiotem badań. Kostka Potocki jest badaczem, analizuje indywidualne style dawnych mistrzów, kopiuje sygnatury z obrazów, próbuje identyfikować dzieła i opisuje je. To przykład nowego, naukowego podejścia do sztuki. W 1775 roku, wracając z podróży do Włoch, Stanisław Kostka Potocki zatrzymał się u Izabeli Lubomirskiej. Wkrótce potem poślubił córkę księżnej Aleksandrę. Mieli jedynego syna Aleksandra, nazywanego pieszczotliwie Olesiem. W 1799 roku Izabela Lubomirska przekazała małżonkom wilanowską rezydencję. Stanisław Kostka Potocki uznawany jest za pierwszego polskiego archeologa prowadzącego wykopaliska i badania naukowe nad zabytkami kultury antycznej. Był też pisarzem i architektem, teoretykiem i historykiem sztuki. Kolekcjonował dzieła, książki, gromadził i opracowywał materiały naukowe dotyczące sztuki antycznej i nowożytnej. W Warszawie możemy zobaczyć szereg budowli związanych z jego działalnością, na przykład fasadę kościoła Świętej Anny, którą zaprojektował wspólnie z architektem Chrystianem Piotrem Aignerem.
Kolekcjonerskie zainteresowania Potockiego zyskiwały z biegiem lat na intensywności. Nie tylko dzięki stale pogłębianej wiedzy, ale również za sprawą małżeństwa z Aleksandrą. Podzielała ona artystyczne zainteresowania męża i, co nie mniej ważne, była bardzo bogata. Często kupowała cenne dzieła sztuki, które Stanisław Kostka-Potocki wybierał z dużym znawstwem. Dla obojga liczyła się nie ilość obiektów w kolekcji, ale ich jakość. Listy Stanisława Kostki-Potockiego i Aleksandry ukazują nie tylko pełne miłości relacje małżonków, ale także ich wspólną pasję, zainteresowanie sztuką. W jednym z listów czytamy: Nie wiem, mój aniele, czy dostałaś moje małe paczki. Dłuski obarczył się koronkami i jedwabiem dla Olesia. Piramowicz moim portretem rysowanym przez Krafta, zachwycającym flakonem dla Olesia, nożem i nożyczkami, na których jest wzniosła sentencja dla ciebie do podziwiania. Piotrowskiemu, który wyjechał wczoraj, dałem pakiet rycin dla ciebie. Otrzymasz 3 miniatury. Treść tych listów ujawnia też szacunek dla opinii i wiedzy Aleksandry. Nie będę ci mówił ani o kościele świętej Justyny, ani o pięknych obrazach Paolo Veronesa, ani o Giotcie, ani o Cimabuem, ani o Donatellu, których znasz równie dobrze jak ja. Albo porozmawiajmy, mój aniele, o sztukach pięknych. Jest to rodzaj gadaniny, który podobnie jak ty bardzo lubię. W Muzeum Pałacu w Wilanowie znajduje się wnętrze nazwane gabinetem kolekcjonera. Ta część wystawy odzwierciedla typowy gabinet pracy kolekcjonera, który zdobywał wiedzę podczas Grand Tour. Inspiracją do odtworzenia wyglądu gabinetu był rysunek synowej Stanisława Kostki-Potockiego, utalentowanej plastycznie Anetki Tyszkiewiczówny.
Niezwykle cennym obiektem zdobiącym pierwszy z pokoi tego gabinetu jest biurko kolekcjonerskie. Posiada ono w swoim korpusie mnóstwo szuflad i szufladek oznaczonych literami. Pozwalały one na segregowanie przechowywanych i kompletowanych tam rycin. Wśród ciekawych przedmiotów znajduje się też laska. Ta laska, dosyć zwyczajnie wyglądająca, służyła do mierzenia konia w kłębie, ale zapewne mogła być wykorzystana również przez podróżnika i kolekcjonera, jakim był Stanisław Kostka-Potocki, do mierzenia szerokości na przykład kolumn. Wiemy, że Potocki odbył co najmniej 5 ważnych podróży do Włoch. Podróżował również do Niemiec, Szwajcarii, był również w Paryżu. Każdą ze swoich podróży wykorzystywał na pogłębienie swojej wiedzy, obserwacje i zakupy.
Potocki zgromadził w Wilanowie wspaniałą kolekcję książek i zabytków sztuki. Wśród nich bezcenne wazy greckie, rzeźby antyczne, kolekcja malarstwa europejskiego i rysunków oraz dzieł sztuki zdobniczej, które kupował podczas zagranicznych podróży i za pośrednictwem agentów handlowych. Potocki przez całe życie doskonalił swoją wiedzę o sztuce. Jego kolekcja była więc zbiorem harmonijnie komponowanym i złożonym z obiektów wysokiej klasy artystycznej. Gromadził je nie tylko dla siebie. Jako wyznawca idei oświecenia wierzył, że państwo można reformować, podnosząc poziom wiedzy społeczeństwa. Przetłumaczył, uzupełnił i wydał znane dzieło Winckelmanna o sztuce u dawnych. Pierwszy polski podręcznik historii sztuki wzbogacił o własne uwagi i dodatkowe rozdziały na temat sztuki dalekowschodniej, którą dziś możemy łatwo poznać dzięki telewizji i internetowi, lecz w początku XIX wieku były to prawdziwe osobliwości. Pierwszy wpis do Księgi Gości Muzeum Wilanowskiego pochodzi z 1805 roku. Stanisław Kostka-Potocki gromadzi dzieła nie tylko dla własnej przyjemności, ale przede wszystkim po to, aby utworzyć pierwsze muzeum sztuki ze starannie i świadomie dobranymi eksponatami. Muzeum, które będzie miejscem kształtującym gusta Polaków. Po rozbiorach, kiedy państwo polskie zniknęło z mapy Europy, a Polacy nie mogli swobodnie podróżować, Stanisław Kostka-Potocki otworzył drzwi swojego domu, aby wszyscy bez opłat mogli podziwiać dzieła sztuki światowej. Do dziś przekonujemy się, jak trafne i przemyślane były jego zakupy.
W naszej kolekcji wilanowskiej znajduje się aż 5 egzemplarzy tego samego obiektu. To jest miśnieńskiego biskwitu zatytułowanego Heroj Geniusz. I dzięki temu, że jest aż 5 sztuk, które się zachowały tylko w Wilanowie, nigdzie na świecie, do niedawna, bo niedawno zostały wykopane w Niemczech podczas prac wykopaliskowych związanych z II wojną światową. Dzięki temu, że u nas jest 5 sztuk, konserwatorzy niemieccy mogą korzystać z elementów, fragmentów tych rzeźb do rekonstrukcji znalezionych wykopalisk. W muzeum pracują najlepsi specjaliści ze wszystkich dziedzin konserwacji. Praca przy każdym obiekcie odkrywa coś nowego i daje możliwość kontaktu z zabytkami z najwyższej klasy. Jednocześnie współpracujemy z kolegami, którzy mają doskonałe, świetne doświadczenie praktyczne w zakresie konserwacji, co daje nam możliwość wspólnych konsultacji i wspólnej nauki. Kostka Potocki jest obecny chyba przy każdej konserwacji. Patrzy nam na ręce, żebyśmy zrobili wszystko tak, jak należy. Zwraca uwagę chyba na każdy szczegół.
A co z tą kulą?
Gdy patrzę na kulę z kości słoniowej albo mamuciej, czuję zawrót głowy. Nie jestem w stanie sobie wyobrazić, jak wiele kunsztu, maestrii i starań należało włożyć w wyrzeźbienie oddzielnych kilkunastu warstw bez rozklejania tych poszczególnych kul włożonych jedną w drugą.